I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town.
Siemanko, jestem Gawel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś dowiemy się tego, kim jest Gene, więc ja was już serdecznie zapraszam na odcinek.
Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare.
No więc tak, Gene jest postacią mityczną. Ja sam na początku w to nie wierzyłem, ale Ryan Linton, czyli community manager Brawl Stars, wytłumaczył na swoim Twitterze, że tło, które jest inne niż mityków, nie jest czerwone, jest po prostu błędem, który albo naprawią, albo po prostu tak zostanie. Więc lecimy do kolejnej rzeczy o Gene. Wyjdzie do gry oficjalnie on dokładnie czternastego lutego o godzinie dziewiątej zero zero, czyli o godzinie zmiany sklepu. Na pierwszym poziomie ma on trzy tysiące sześćset życia, tysiąc damage'a oraz jego super zadaje trzysta damage'a przyciągniętej osobie. Na maksymalnym poziomie ma on pięć tysięcy czterdzieści życia, tysiąc czterysta damage'a, a jego super zadaje przyciągniętej osobie czterysta dwadzieścia damage'a. Teraz obejrzyjcie krótki gameplay, który został nagrany przez pewnego użytkownika. Jeżeli mi się uda, w opisie będzie link oczywiście do tego filmu, więc oglądajcie, a ja już za chwilę do was wracam.
Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near, in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me, that's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
Jak widzicie, jest on totalnym przeciwieństwem Penny, ponieważ Penny rozdziela swój strzał tylko po trafieniu w dany obiekt, a Gene rozdziela swój strzał wtedy, kiedy nie trafi w dany obiekt, więc jest on po prostu przeciwieństwem Penny. Lecimy dalej. Jego star power polega na tym, że jeżeli są dookoła niego jego znajomi z drużyny, po prostu on ich leczy o sto H P co jedną sekundę, więc myślę, że to jest fajny star power, nie wiem czy zmieni grę, ale według mnie jest naprawdę ciekawy. Teraz powiem wam jedną ciekawostkę. Pamiętacie tą ofertę z chińskiego Nowego Roku? Ona się kończy dzień po wydaniu Gene'a. Myślę, że to nie jest przypadek. Po prostu jak ktoś jeszcze nie kupił tej oferty, to proszę, możecie ją sobie przytrzymać do czasu, kiedy wyjdzie Gene, ponieważ z niej są szanse naprawdę na trafienie Gene'a. Myślę, że ta oferta jest też fajna. Ja już ją niestety kupiłem, więc będę miał mniejsze szanse na jego trafienie, ale zawsze warto ją przytrzymać i kupić ją dopiero, jak wyjdzie Gene. Według mnie Gene jest naprawdę ciekawą postacią. Nie jestem pewien, czy zmieni oblicze gry, ale naprawdę jest fajną postacią, inną niż wszystkie. No nie tak jak na przykład jakby dali kogoś nowego z shotgunem, no to by było wiadomo, że jest podobny do shotgunowców, ale to będzie inna postać, która może zmienić grę. Oczywiście nie musi. Piszcie w komentarzach, co o nim sądzicie, piszcie też, co sądzicie o jego nowym wyglądzie, znaczy nowym wyglądzie, o jego ogólnym wyglądzie i o jego tej takiej y, profilówce po prostu, którą sobie możecie ustawić na profil. Według mnie jest naprawdę fajna, jego wygląd jest ciekawy, więc co? Myślę, że fajna, fajna nowa postać, która wyjdzie już w walentynki. A więc ja wam już serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka, widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale, zaraz jeszcze pozdrowię jedną osobę z Discorda, ale na początku chciałbym, żebyście zalajkowali ten film i zostawili suba na kanale, ponieważ i, będzie wiele naprawdę ciekawych filmów, jak już wyjdzie Gene, już mam parę filmów zaplanowanych, ale to musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, żebym wiedział, że filmy o Gene'ie wam się podobają. No więc tak, z Discorda pozdrawiam, uwaga, osobę o niku Igorro jedenaście oczywiście pozdrawiam, no i co, nie zapomnijcie wbić na Discorda oraz nie zapomnijcie wbić na mojego Instagrama i Facebooka, a ja się już z wami żegnam, byłem Gawel, nadal jestem Gawel, no i co, siema!